No dobra, to jest.
Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, cicho tam bądź. A dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy nową serię Cavecraft, Maraton też dzisiaj oczywiście będzie. Kolejny odcinek będzie może troszkę później. Dzisiaj, słuchajcie, jest też ze mną Pit Stream, zapraszam, link do niego macie u góry w karcie. Ten film też będzie u niego streamowany, więc no przywitaj się, tak jakby też do swoich widzów.
Tak.
No dobrze, słuchajcie, więc my rozpoczynamy Cavecrafta. Czemu jesteśmy na ziemi? Otóż jest to niestety no, niezbędne, ponieważ musimy się teraz obaj przełączyć na Game Mode Spectatora. Ej, podejdź tutaj do mnie. To już przełączyłem na Game Mode Spectatora, żeby po prostu zlecieć to pod tą ziemię.
Tak.
No i wiecie, po prostu. Więc tak, Game Mode Spectator małpa A.
No.
Więc stój w miejscu, najlepiej stój tuż przede mną.
Okej. I ogólnie seria będzie polegała na tym, że musimy przejść Minecrafta z jakby, no, pod ziemią.
Pod ziemią, dokładnie. Okej, no więc tak, popatrz, leć do tego tutaj cave'a, o, do tego. Do tego, więc słuchajcie, tutaj ustawiam Game Mode Survival małpa A. I tutaj jest jeszcze spawn point małpa A. Spawn point małpa A.
Tak, na początku możemy mieć lekki problem z węglem i ogólnie z tym.
Ok. I jeszcze czekaj, może jeszcze set world spawn tutaj ustawię. Set world spawn.
Tak.
I teraz słuchajcie, jeszcze się na waszych oczach deopuję. Deop antinetPL. Proszę bardzo, nie jestem już opem, nie mogę już przełączać game moda, więc słuchajcie, no cóż, zaczynamy.
No. Ja też nie jestem, bo mamy drewno.
Wiem, że wy nic totalnie nie widzę. Ja gram na Optifine jakby coś, więc słuchajcie, ja mam chyba najjaśniej jak mogę tylko mieć. Render distance ma niestety taki mały nacięcie chunków.
Ja też sobie zobaczę.
Słuchajcie, nie pytajcie się, co tutaj robi bank, ponieważ bank to jest jeszcze pozostałość z poprzedniej edycji, a więc tak, słuchaj. Ła, zombie mnie goni. O, PvP antinet.pl, zombie z łapki. A ja ginę, ja ginę?
Gdzie ty jesteś?
On mi pół życia obił ten głupi zombie.
Na początku może być mały problem, bo się zgubiliśmy. Gdzie ty jesteś?
<laughs> O, ja biegnę tuż chyba za tobą. Nie, ja biegnę za creeperem. Dobra, na razie słuchaj, uratujmy. O, tu jestem, siema. Uderzyłem ciebie właśnie.
Ej, dobra, tak, na chwilę może na razie musi być mały, znaczy będzie mały problem.
Okej, tam jest zombie. Jak chcesz, możesz do mnie mówić po imieniu Antek, no jakby coś.
Na początku musimy zdobyć węgiel.
Ła, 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 zombie mnie bije! O, ja ginę, ja ginę. Ej, pomóż mi bić zombiaka łapką. Bo ja mam półtorej serduszka. Dobra, mam tutaj na szczęście spawn pointa! Ja! Ile tu jest tych zombie? Jeszcze jakiś creeper tam był, nie? Jakby coś ustawiłem nam spawn pointa. Więc z punktem naszym spawnu nie powinno być problemu.
No niestety na początku możemy mieć duży problem z tym.
Na tym polega urok tej serii. Dobra, tu znalazłem jakiegoś cave'a. Tam jest jakaś lawa.
Z góry przepraszam, jak nic nie widzicie, ale aktualnie jestem zajęty ginieniem.
Wow! Jest dość ciemno. Właśnie, więc słuchaj, no...
No niestety to...
Jakby coś na komórkach raczej.
Zaczyna.
Zjadłem. Przepraszam widzowie, niestety. Tak mnie tak zlagowało! Odlaguj się, Minecraft, bo ty jesteś jakiś głupi.
Tunku.
No jeszcze przepraszam.
Tak.
O, właśnie zombie mnie zabił, nie? Dopiero teraz się mogłem odrodzić. Wow, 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 a to jesteś tylko ty. Dobra, słuchaj, no na tym polega urok tej serii Cavecraft. Przepraszam widzowie, ale tam mój tata się odezwał. Okej. Ja chyba zaraz rozwalę pierwszego mopka, wiesz? Ponieważ on mnie jak dotąd nie obił, a ja go obiłem już całkiem nieźle. Chyba dwa serduszka mu już poszły.
Może zrobimy coś takiego, że po prostu będzie cięcie i powiem wam, kiedy już zdobędziemy pochodnie, bo na razie to nie ma sensu.
Mopka utłukłem. Na razie to ja, słuchaj, drewno znalazłem, więc jest dobrze. Ja już sobie jakiś tam crafting table wykraftuję i mieczyk, bo jak już zdobędziemy jakiś tam crafting table, no to to wszystko już będzie miało sens. Czekajcie, crafting. Ile ja mam FPS-ów teraz? No nie, no 75.
Tak. Możesz podejść na spawna, bo mnie ciągle zabijają. No niestety to jest...
Ej, zrobiłem mini farmę zombia expa, bo to jest taki fajny zombie sobie jest.
No. Wszędzie, aktualnie wszędzie jest farma expa.
A! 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 Baby zombie! Baby zombie! A!
No, na razie to się może być tak.
Czekaj, muszę zrobić parkura przez lawę. Ło! Nie, nie, nie!
Mam już patyki, a więc może ta seria
Ja też miałem, ale zginąłem. Ła!
lawa i...
Ej, stary! Mnie to wszystko chce zabić! Właśnie mnie creeper wysadził, co nie? Czemu ja nam takiego spawn pointa wybrałem? Ej, tu jest baby zombie, przepraszam bardzo, ale ja po prostu nie wytrzymuję i w logach serwerach włączam difficulty peaceful. Czekajcie. Ja się zopuję i na chwilę. A, Boże! A! A! Ja ginę, ja ginę! Dobra, gdzie jest kolejna taka dziura? Okej, dobra, tutaj tego zombiaczka mogę ładnie zbić. Wow! Okej, słuchaj, odgrodzę się od tych mobków, które są tutaj. Odgrodziłem się już, słuchaj, od pierwszych mobków, bo tam zagoniłem bardzo dużą ilość mobków.
Ja tutaj preferuję tradycyjne metody.
Więc słuchaj, jest dość dobrze. Aha, jakby coś możemy też żreć Rotten Flesha. No ja na moim pierwszym serwerze multiplayer na Minecrafcie Java Edition, tak swoją drogą właśnie jadłem tylko Rotten Flesha i jakoś tam przeżyłem. No, moi kumple ogólnie też jedli bardzo dużo Rotten Flesha, chociaż ja bym tam. O, mam crafting table'a.
Tak.
Ja też.
Ja mam crafting table.
Pajęczyny, łóżko i punkt spawn w jakimś sensownym miejscu. Podstawa. Co nie?
Ja mam...
Ale wiesz, że my już za chwilę dosłownie zdobędziemy pochodnie.
Tak, to gdzie?
Tak się składa, widzowie, że my już za chwilkę zdobędziemy pochodnie. Bo tu jest wungiel.
Tak.
Tylko ja muszę kilof zdobyć jakikolwiek. Jakikolwiek. Będę miał, słuchaj, zaraz pierwsze cztery pochodnie.
No, za chwilę.
Tylko muszę zdobyć drewniany kilof.
O, mam już kilof.
Ej, to mi go wyrzuć, please, i wyrzuć mi go, okej? To ja nam wungla wykopię.
Dobra.
Ale ja nie widzę, gdzie jest crafting.
Jestem za tobą. No to chodź, chodź, chodź. Pokaż tutaj, gdzie jest crafting. Idź za mną. Tu jest crafting.
Okej. No.
Skraftuj kilof i mi go daj, ok? Kilof skraftuj i mi go daj, ok? Ok, przybliżę net. A więc słuchaj, daj mi kilof, nie?
Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu. Dobra, więc tak, biorę kilof.
A ja mogę pokopać sobie też.
Czekaj, tylko wungla nam pierwszego wykopię i zrobię jakiekolwiek pochodnie. Okej, mam już, słuchaj, pierwszą pochodnię.
O, tak, dobra. No to ta seria po wreszcie po 6 minutach.
Mam już pierwsze 4 pochodnie. Więc tak, ja rozświetlę w takim razie tutaj coś, cokolwiek, jakikolwiek teren. Cyk. Dobra, więc już mamy, słuchaj, pierwszą część terenu rozświetloną. Ja już tutaj zaraz wyrzucę kilo.
Dobra.
Ja jeszcze tylko wykopię paty. Ja jeszcze tylko tutaj kamienia wykopię. Już tutaj kilo wyrzucę, dobra.
Mam zombiego.
O kurczę. Jak coś słyszycie, widzowie, to przepraszam, ale...
Mam Rotten Flesha, to...
Czekaj, ja go zabiję mieczem. Ej! Ej, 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 ej! Mordko, mordko, trzymaj kilo, czekajcie widzowie, ja tylko drzwi muszę pójść zamknąć.
Okej.
Dobra, zamknąłem drzwi. Wam to raczej nie przeszkadza, bo nic nie słychać, ale wam może.
Dobra, już mamy pierwsze żelazo.
No jakie lagi! I lagi.
Będziemy mieć żelazo, tak. Lagi są problemem, bo po prostu jest strasznie dużo potworów.
Ja też zaraz będę miał żelazo. Przez kogo są lagi?
Bo jest strasznie dużo potworów i...
No, słuchaj, ja bym się w ogóle odgrodził od części kopalni nieoświetlonej.
Ale będziemy mieli już pierwsze żelazo.
Myślę, że ta seria Cavecraft może się wam bardzo, bardzo, bardzo spodobać. Muszę jeszcze jakieś żelazo tutaj znaleźć. Dobra. O, mam żelazo.
No.
Mam pierwsze kilka sztuk żelaza.
Tak.
Ja zaraz najpierw na kilof, nie? Najpierw na kilof. Myślę, że my tu nawet bardzo szybko diamenty Nie bij mnie! Ja mam resztkę życia. Mam półtorej serduszka.
Ej, creeper wybuchł.
Aha, dobra. Ja nas odgrodzę od cave'ów, które są nieoświetlone.
Mam ci dać Rotten Flesha?
Ja, słuchaj, ja muszę nas tylko od cave'ów odgrodzić, które...
Mam już żelazny kilof.
Spoko. Nie, nie masz, bo nie masz advancementa.
Teraz nie, a nie, bo ja jeszcze muszę.
Słuchaj, ja nas aktualnie odgrodziłem od cave'ów, które są jeszcze nieoświetlone. I słuchaj, tutaj zrobię nam taką mini ekspiereczkę, że jakby się tutaj coś tutaj w tej ciemności, tutaj, albo nie, lepiej tutaj nam po prostu podstawię coś takiego, żebyśmy byli jakkolwiek od tego miejsca ogrodzeni.
Tak.
A więc no tak, pierwszą część już ogarnęliśmy.
Mamy już pierwszy
Czekaj, ponieważ jak tutaj nam tyle creeperów będzie wybuchać, creepciów, bo ja mam aktualnie...
piecyk mamy.
Ej, czekaj, to ja muszę moje żelazo sobie przepalić. Ej, ale jakby coś... Ile ty masz żelaza? Ej! Ty. Daj mi mój kamienny kilof, mój węgiel i moje żelazo.
No.
Daj mi to.
Okej, ej.
Daj mi, daj mi.
No, oczywiście. Nie ma to jak profesjonalna współpraca.
No to mi to dawaj! Dobra, no wiem. XD, ale daj mi jeszcze mój miecz i moje 3 żelaza, bo ja miałem te 3 żelaza. Dzięki i poproszę moje 3 żelaza.
O tak.
Dobra.
I tak w piecu jakby się zmieszają te żelaza, nie?
O. Wow. <laughs> Przez przypadek to wywaliłem, dobra. Więc teraz słuchaj, każdy bierze po jednej sztabce. Ty załóżmy zabierz każdy. Dobra. Kto bierze pierwszą, ten lepszy. Okej, teraz ty bierzesz sztabkę.
Dobra, ale co my zrobimy z jedną sztabką?
Nie wiem, no tu się jakby jeszcze sześć przepala. Zabrałeś już?
No,
Dobra, więc teraz ja zabiorę sztabkę. Będzie...
ale ja nie zabrałem tej sztabki.
Nie. Jak to nie zabrałeś? Czemu nie zabrałeś? To dziwne, że nie zabrałeś. Okej, teraz już zabrałeś.
To nie wiem. Teraz już zabrałem, tak.
Teraz w takim razie ja ją biorę. Ja mam już dwie, a ty?
A, w ekwipunku mi się pojawiła. Chyba laga miałem, ale i tak mam tylko dwie sztabki. Ile ty masz to sztabek już?
Ja mam dwie i aktualnie biorę trzecią i czwarta już czeka na ciebie w piecu. Jeszcze nie przepalona, ale już czeka.
Okej, dobra. No, a więc już jest to, a i też
No seria Cavecraft myślę, że będzie dość prosta, nie licząc tego, że musimy odkryć Strongholda i kopać do niego bardzo daleko.
jak mogliście zauważyć, po prawej jest bank, ale to jest dlatego, że po prostu
No to jest jeszcze pozostaje z kolejnej edycji. Jutro już dam wtyczkę Vanilla i tego banku nie będzie.
tak.
W sensie jutro już tego plugina usunę, więc tego banku nie będzie. Przepraszamy za utrudnienia. Mamy żelazny kilof. Dobra, słuchaj, tutaj mamy taką mikroekspiarkę.
Okej, ja jeszcze nie zrobiłem, że ja wolę,
Patrz, tutaj nam zrobiłem taką mikroekspiarkę, że jak jakiś mobek tutaj podejdzie, bo tu jest dość ciemno, no to wtedy po prostu tutaj możemy sobie tak ekspić.
ja może pójdę po drewno.
Dobra, to zrób niebezpieczną wprawę do cave'ów. Wow, to jesteś ty! Boże, jak ty mnie wystraszyłeś. Prawie cię zabiłem. Okej, więc ja, słuchaj, nam oświetlę już tutaj nasz pokój z crafting tablem. O kurczę, to jest bardzo niebezpiecznie, bo tu jest przejście do części cave'ów nieoświetlonych. Dobra.
Ej, znalazłem nam ten kanion.
Ja też go znalazłem wcześniej i właśnie tam gdzieś się swajczyłem w lawie. A więc tak, więc bierzemy 1, 2, 3.
Aha.
Raz, dwa.
O, mam skrzynkę. Mamy już skrzynkę w sumie.
Więc powiedz, co tam jest w skrzyneczce i się podzielimy lutem, nie? Okej, więc słuchaj, ja nam zrobię tutaj jakieś przejście. Czekaj, ja nam może trapdora zrobię. O, dobra. Ja nam trapdora zrobię, bo to nie jest głupi pomysł.
Oczywiście ja profesjonalnie odgrodziłem od siebie lawę.
Okej, i co tam masz w skrzynce?
Nie wiem, bo tak odgrodziłem lawę, że znów ją jakby od siebie zagrodziłem.
Bo jak będą diamenty, to ja się chyba nie powiem, co zrobię. Okej. Już mam zaraz 6 drewna.
I mamy jeden diament, koks, jabłko i strasznie dużo torów i mamy melon. Znaczy sadzonkę melonu.
Ej, spoko, to mogę ja dostać koks jabłko, jako że ty zabierzesz diaksy? Diaksa?
Ty możesz diaksa, wiesz, znaczy inaczej, ja bym jednak preferował się podzielić z tym, a więc po prostu odłożymy to do wspólnej skrzyni.
To co wolisz, koks jabłko? Albo dobra, słuchaj, wszystko jest wspólne, nie? Ja też sobie... Wyrzuć mi na chwilę tego diaksa, w sensie zrób skrzyneczkę i ja też chcę mieć diaksa dla advancementa, nie?
Ale ja nie mam, właśnie tutaj musimy jak najszybciej zdobądź sadzonkę drzewa, bo inaczej nie przeżyjemy.
Tak, faktycznie to jest bardzo mało drewna.
Ale też mam 3 sadzonki melonu.
No to spoko, to też jakieś tam żarcie będzie, dobra.
Można widzieć, co ty... A, okej.
Przejście.
Tylko po drugiej stronie też to musi być.
No właśnie wiem, zaraz to dam. I słuchaj, w tym oto sposób zmniejszę troszeczkę naszą ekspiarkę, nie?
Ej, chodź tutaj do mnie, bo ja mam tutaj do mnie dużo w miarę drewna. Musimy w ogóle sobie zrobić siekierę.
Aha, dobra, to daj mi w takim, wyrzuć mi diaksa, bo ja chcę, słuchaj, advancementa mieć, nie?
Achievementa.
Advancementa.
Zombie, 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 zombie. No dobra, tak.
Wiesz, że... Czekaj, czekaj, bo to tutaj nie działa troszeczkę. A, pańczyna! Kobłęb! Kobłęb! Ja w kobłębie utknąłem. Nie! Jak to będzie mój kres, to będzie głupio. A nie, to nie jest mój kres. Głupi kobłęb jeszcze tu.
No ty masz miecz, to ty masz trochę to. Dobra. Mały zombie!
<laughs> Nie! Dobra, to ja go rozwalę.
Help me.
<laughs>
Dobra.
Muszę nas jakoś od tego małego zombie odgrodzić, wiesz?
Ale musimy mieć to jakąś...
Ła! A! Przez nieistniejącą jeszcze ma... Ła! Dwa baby zombie! A! Nie! O kurde!
Ej, mam strasznie dużo...
Pozostawił mnie tu!
Dobra, wiem, zrobię siekierkę żelazną.
Mały zombie się tu przebił! O kurczę! Mały zombie się tu przebił!
<laughs> Co to jest?
Miecza nie mam! Wiesz, że miecz mi gdzieś przepadł? O, mam miecz. Czekaj, ja go rozwalę.
Dwa!
Każdy bierze po jednym małym zombie. Wow! Ja mam lagi jeszcze w dodatku, nie? Ja mam jeszcze takie mocne lagi, że pewnie jak mi odlaguje, no to ja już nie będę żyć. Odlaguj mi! A. O nie, Minecraft mi się nawet zawiesił. Nie. O, już zniknęły te zombie. Dobra, dobra jest. Miałem jakieś X-raya. A, tu są.
Ginę.
Czekaj, to ja ich rozwalę.
Dobra, no.
Ja ich chyba rozwalę. Przesuń się, pomóż mi z tym małym zombie, bo on jest najgorszy.
Mam, nie wiem.
Zginął!
Dobra. Trzeba zamurować wszystkie przejścia.
Dobra, słuchaj, a nauka z tego wszystkiego jest taka. Wiesz, jaka jest z tego wszystkiego nauka? Nie możemy mieć tej ekspiarki, bo ona jest niebezpieczna.
No.
Bardzo niebezpieczna.
No tak. To już było wiadomo od dawna. Ale dobra, ja sobie robię żelazną siekierkę.
Aha, i zawsze jak będziemy, słuchaj, wychodzili z cave'ów, no to wiesz, co masz robić?
Myślę, że taki jeden odcinek ile będzie trwał?
Wiesz, co masz robić zawsze, kiedy będziemy wychodzili z cave'ów?
No myślę, że taki jeden odcinek ile będzie trwał, żeby...
Nie wiem, 20 minut, już trwa 15 u mnie, a u ciebie?
U mnie też trwa 15. A więc odcinek będzie trwał właśnie 20 minut.
Okej, dobra. Słuchaj, jest już bezpieczniej.
I myślę, że będziemy robić coś poza odcinkami?
Jest już, w sensie my jeszcze potem troszeczkę pogramy, nie? Wow, jaki lag. Patrz, ej, to daj mi tego diaksa dla advance...
Będziemy robić coś jeszcze poza odcinkami?
Czekaj, daj mi tego diaksa dla advancementa, okej? Albo zrób skrzynkę. Dawaj skrzynkę, ja sobie zabiorę też diaksa, dobra. Mam już advancementa. Okej.
Ale nie zabieraj nic.
Czekaj, ja teraz będę, dobra, ja mam już teraz przed odblokowany, ale dobra, dobrze, że mamy koksa, nie? Fajnie, że nie mamy refa, tylko właśnie koksa.
Okno, dobrze, dobrze. Zrób...
Dobra, ja pójdę do cave'ów, zorientować się, jak tam sytuacja.
Myślę, że odcinek właśnie będzie trwał 20 minut, ale też myślę, że poza odcinkami
U mnie, o kurcze, ile tam jest pod cave'ami mobów, ile tam jest w kanionie mobów, wiesz? Ani jednego diaksa i mnóstwo mobów.
myślę, że poza odcinkami będziemy po prostu na przykład szukać sadzonki albo coś takiego.
No kopać sobie, myślę, że na przykład teraz właśnie z trochę z Pitim będziemy tutaj troszeczkę kopać.
Tak, więc odcinek jeszcze będzie trwał 4 minuty.
5 minut. Przepraszam, słuchajcie, widzowie, bardzo za to, za ten bank. Już, słuchajcie, już jutro go nie powinno być, ponieważ to jest ogólnie na tym samym, na którym był CreeperCraft zrobione.
O, tutaj się jakaś dziwna, ej, wiedziałeś, że coś takiego, jakaś dziwna tekstura, jakby świat próbował wygenerować kwadrat, ale coś mu nie poszło.
X-ray jakiś?
Co?
To masz, jak widać, to masz chyba jakiegoś X-raya w takim razie, bo ja nic takiego nie widzę.
No tutaj, popatrz.
Pokaż.
No popatrz, widzisz, jest taki kwadrat.
No, wszędzie są kwadraty w Minecrafcie. Nie, no ja nic nie widzę.
Dobra.
Przybliżam, nic nie widzę.
Jak ktoś ogląda, to może widzi, może nie widzi, ale w każdym razie chodzi mi o to, że to jest...
Napiszcie w komentarzach. A, jasne, łóżka. Łóżka musimy zrobić, łóżka. By mieć punkta spawna w jakimś sensownym miejscu. Chociaż w sumie spawn pointa mamy już w bazie naszej, więc...
Wełnę zrobimy z pająków, nie?
No z cobwebów.
O nie, ratunku, ratunku, a ja ginę.
Ja stworzyłem i zwiałem. Jak powiedziałeś, że ja ginę, to ja stworzyłem i zwiałem do bezpiecznej części cave'ów. Ła! Wiesz, że tu jest dziura, przez którą mogą się mobki nam przedostać?
Wiem, ale okej. Dobra.
Ja już ją zabuduję.
I gdzie będzie nasza baza?
No tutaj na przykład, tu niech będzie nasza baza tymczasowa, potem jeszcze są jakąś grupę. Patrz. Teraz to jest już w 100%, prawie w 100% bezpiecznie. Jeszcze tylko muszę 3.
Wiem, ja bym... Nie wiem, czy to jest...
O patrz, tutaj mamy coś takiego. Tak nam zbudowałem aktualnie. I teraz słuchaj, to jest już bezpieczne.
My będziemy iść do Netheru, będziemy, nie?
Co?
No, a to myślę, że to jest legalne zrobienie bazy w Netherze?
W sumie czemu nie? W Netherze będzie dużo drewna. Dużo będzie drewna. Słuchaj, właśnie ja o tym nie pomyślałem.
No
Przecież drewno będziemy mieli bardzo dużo w Netherze, więc słuchaj, od razu jak pójdziemy do Netheru, wiesz co musimy zrobić?
dobra, to możecie ewentualnie napisać w komentarzach, czy to jest legalne, bo jeżeli mamy przetrwać pod ziemią.
Nie, słuchajcie, ale na pewno na odcinku musimy pójść do Nethera. Na pewno musimy.
Tak, a więc poza odcinkami będziemy po prostu wejść rozwalę kobłęby.
Aha, jasne, ale tak jakby są niepotrzebne, ponieważ w sumie i tak spawn pointa mamy w naszej bazie tymczasowej przynajmniej. No w sumie dobra, skraftujmy sobie łóżka, to będziemy mogli przespać noc. Wiem, co nam to da. No w sumie to da nam advancementa.
Jakaś wiedźma była tutaj, że nagle, że przyszłaś do mnie i się dymkami, coś się trułeś?
Takie...
Czy jak? Bo miałeś taki efekt prucia.
Nie, Rotten Flesha zjadłem. Okej, więc tak, słuchaj, mam dwa wełny. Okej.
No dobra, a więc te początki będą najtrudniejsze, ale później jak już na przykład, nie wiem, sobie zrobimy ekspiarkę i jakieś inne rzeczy.
No tak. Więc słuchajcie, jeszcze raz przypominam wam o zasubskrybowaniu Petera. Peter, słuchaj, też przypomnij widzom o zasubskrybowaniu mnie, okej?
Tak, właśnie. <clears throat> Tak.
Czy masz tak? O.
A więc no, ja też dam wam link do Antineta w opisie.
Spoko, masz właśnie w polecanych też. Okej, mam trochę żelaza.
Tak.
Myślę, że warto sobie zrobić żelazną zbrojkę już.
Myślę, że poza odcinkiem zrobimy takie rzeczy, które się robi długo.
Czekaj, jeszcze jedno żelazo i będzie mnie stać na budki. Jeszcze jedno żelazo. A, bo ty masz toporek. To w sumie toporek też jest nie głupi. A ja będę miał trochę kamienny. Kamienny, czyli troszeczkę gorszy. 1, 2 i 3. No jak ja dawno cobblestone'a nie kopałem, ponieważ jak pamiętacie, mam nadzieję wszyscy na survival to ja mam Skill of Silk Touchem głównie. No i kopię sobie właśnie Silk Touchem, a mi jest potrzebna jeszcze jedna deska.
Ej, mam trawę. Nie wiem, co to nam da, ale mam trawę.
Niż więcej trawy, niż więcej trawy, to może będą nasionka.
I szkieleta.
Może będą nasionka.
Ale chodź do mnie, okej?
Czekaj, tylko kilo, kamienną siekierkę sobie skraftuję.
Bo ja się boję, że ja zginę.
Dobra, słuchaj, mam kamienną siekierkę, więc mogę cię bronić, jakby coś. Aktualnie wychodzę z naszej bazy. Gdzie jesteś? Halo?
Tu.
O, nie widzę cię.
Tutaj, obróć się.
O, teraz już cię widzę.
I tutaj jest jedna trawa, dosłownie.
Przybliżyłem sobie. No to czekaj, zrobię tam nam jakieś wejście, jakieś tam schodki proste.
A może, wiem, zrób nożyce.
A dobra, ale tak jakby nam same kabłeby są w bazie niezbyt potrzebne.
Ale zrób nie niszcz tej trawy,
A miecz żelazny jest ważniejszy. Aha, dobra, do tej trawy, no dobra.
ale to będzie święta trawa, zrób nożyce.
Na razie czekaj. Jak wbiję jeszcze 3 żelaza. Tu chyba gdzieś było żelazo, nie? Było tu chyba gdzieś żelazo.
Tak, ale ja już je wykopałam.
Aha, dobra, bo mi też jest żelazo potrzebne.
No, a więc mam nadzieję, że będzie...
O, tu jest wejście do naszej bazy chyba gdzieś, nie. O, zombie jest, wiesz? Wiesz, że jest zombie?
No. Tutaj, co ja miałam zrobić?
Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co sądzicie o Cavecrafcie. Chcecie kolejne odcinki, wszystkie kolejne odcinki na pewno będą, ale no, piszcie tak.
Tak.
O, mam, mordko, mam idealnie 3 żelaza. 2, 3, nie, mam więcej żelaza, wiesz?
O. To dobrze. Już w sumie odcinek trwa 21 minut, a więc myślę, że
U mnie już trwa 22, bo ja troszkę wcześniej zacząłem nagrywać.
moglibyśmy go zakończyć.
No dobra, więc ja, słuchajcie, zaraz zakończymy. Piotrek, jako że ja rozpocząłem też troszeczkę w twoim imieniu, to ty się pożegnasz w moim imieniu, okej?
Okej.
O, dobra, mam żelazo, to ja już craftuję nożyczki, nie? Nie wiadro, tylko... Chociaż w sumie bardziej by się... Albo dobra, tam, nożyczki. Nożyczki.
A więc myślę, że do kolejnego odcinka zrobimy...
Craftuję też miecz.
No zrobimy, nie wiem, łóżko, myślę.
Coś tam. Dobra. A więc tak, już bierę. I oczywiście woda. Woda i cobblestone generator, żebyśmy nie musieli wychodzić do bazy.
Ale będziemy się starać, żeby robić wszystkie rzeczy na...
Mam 3 kobłęby. Mam już 3 kobłęby w ekwipunku. Wow, i mam też laga. To nie jest dobrze, ale już mi odlagowało. I mam dwie trawy. Mam dwie trawy, wiesz? Aż dwie. Już się też, słuchajcie, nam...
Ej, Antinet.
Co?
Facepalm.
Czemu? Czemu facepalm?
Za chwilę zginę i wiesz co, mam to?
Ła, szkielet!
Zapomniałem nagrywać głos.
Szkielet jest tutaj bardzo niebezpiecznym mobem. Czekaj, ja wieję, bo ja się cykam, ja się cykam, ja wieję.
No tak.
Aha, jakby coś. Gdzie ty się zrespiłeś? Czekaj. Chwytaj, chwytaj.
Antinet, mam dla ciebie taki mam dla ciebie taką wiadomość.
Chwytaj miecz, chwytaj miecz. Ej, ty, chwytaj miecz.
Antinet.
No.
Zapomniałam nagrać głos.
Serio? To i tylko ja to nagram, okej?
Tak, serio.
Zapomniałeś nagrać głos? Serio?
No tak. No.
No to źle. Ale na pewno cię będzie słychać na nagraniu. No więc no, facepalm.
Aha, jasne, jeszcze czekaj. Ja pójdę jeszcze do innej części cave'ów, na przykład tutaj, bo tutaj jeszcze nas nie było.
No, a więc
Piotrek, ty naprawdę zapomniałeś nagrać głos, czy sobie jajca robisz? Bo ja raczej myślę, że to drugie.
zapomniałem nagrać głos, no coś nie wyszło, ale może ewentualnie sobie od Antineta zapożyczę ścieżkę dźwiękową i wtedy po prostu będę miał.
No dobra, to w takim razie jakbyś chciał zapożyczyć ścieżkę dźwiękową, to możesz od shotcuta, nie? Możesz z shotcuta, nie? Wow. <laughs> Dobra, słuchaj.
Okej, a więc dobra, to myślę, że już będziemy kończyć odcinek tym jakże smutnym akcentem.
Aha, jasne. No dobra, słuchajcie, no tak więc, no moi kochani, tak więc słuchajcie, to byłoby tyle na dziś. Pewnie, że zostawiliście lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. A ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć, pa pa!